Pierwsza miłość. I będziesz pamiątką. Pierwsza miłość i ta ostatnia, anonimowa, bez wypowiedzi głośnej, zapisana na zawsze w sercu. Słowa wryte w niej, jak na twardym kamieniu. Aktualności wraz z nią zostały nagromadzone, muzyką duszy rozśpiewane, z niejednego doznania, z niejednego zdarzenia, z niejednego odkrycia uczucia zaznały rozkoszy i zagrały wydarzenia większą nutą, brzmiały, odłożyłam czas wtedy na później. Do przeszłości zamknęłam w pamiętniku zdarzeń, zaznaczyłam zakładką dla trwałej pamięci. Włożyłam słowa do książki uczuć i będę pamiętać o tym, i ty będziesz moją pamiątką z pierwszej, jedynej miłości.